Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, 10 grudnia 2021 roku w 80. okrągłej kronice Retro Ikarusa. Mamy dzisiaj 10 grudnia, także większość z Was jest po wypłacie, a że jest piątek, także pewno planujecie konkretny melanż. Przy okazji tego melanżu warto wypić za powodzenie ukończenia remontu 1618. Ale przy okazji tego filmiku chcę nadmienić, że dzisiaj mamy piątą rocznicę zakupu 1618, jak i w ogóle powstania Retro Ikarusa. W tym filmie postaram Wam się odtajnić kilka materiałów z tamtego okresu. No nie przypuszczałem, że kiedykolwiek będę nagrywał na YouTubie całą relację z remontu przeguba. No ale jakieś materiały z tamtego okresu są. Wtedy była to sobota. Również byłem po wypłacie, także było na co wydawać pieniądze, no i myślę, że wydałem je słusznie. Także zapraszam do oglądania. Postaram Wam się przybliżyć, jak to mniej więcej wtedy wyglądało, co się działo i jak to się je.
Jeśli chodzi o 80. kronikę, mam na myśli ogólnie 80. film, bo dociekliwe oczy zobaczą, że jest to 58. kronika Retro Ikarusa 1618.
1618 ogólnie znalazłem na OLX-ie, bo był to taki okres, kiedy właśnie tam szukałem autobusu, bo myślałem, że to jest bardzo dobre miejsce na szukanie takiego autobusu. No nie pomyliłem się. A wtedy to jeszcze był czas, kiedy nie próbowano sprzedać jednego autobusu w cenie 10, tylko po normalnych cenach. Znalazłem go na OLX-ie, napisałem pierwszą wiadomość 4 grudnia 2016 roku. Poprosiłem o kartę wozu na Fototransie. Dostałem ją bardzo szybko i wtedy ku mojemu zdziwieniu okazało się, że to jest nasz sosnowiecki Ikarus, co było dla mnie wielkim zaskoczeniem, bo do tej pory myślałem, że ostał się tylko 142. Nie śledziłem tego, jakie wozy zostały sprzedane, co i jak, bo na pożegnaniu Ikarusu stwierdziłem, no niestety nie udało mi się kupić. I wtedy poszedłem spać. Rano wstałem do roboty, jeździłem jako kierowca wywrotki akurat wtedy jeszcze na miejscu, no bo sprowadzając Ikarusa w marcu, akurat w czwartek wracałem z Ostrawy, ale to jeszcze dojdziemy kiedyś do tego. Jeździłem na miejscu, chyba wtedy jechałem akurat na Kraków, na Osadniki, na Nową Hutę. Wysłałem wiadomość do znajomej z prośbą o wyliczenie składki ubezpieczenia na pojazd czasowo wycofany z ruchu, no bo ja już miałem dość konkretne zniżki, no ale zawsze każdy się tej nowości boi.
No i tu co ciekawe, wyliczyła mi tylko, że został on sklasyfikowany jako Solbus, no ale wszystkie dane, wszystko się zgadzały. Wyliczona składka została na 158 zł na cały rok, także to był mój najlepszy deal ubezpieczenia, jaki do tej pory zapłaciłem. Minął cały tydzień. W piątek zgadałem się z kolegą Baksiorem, że jedziemy w sobotę rano. Wsiedliśmy w Audi 2,5 V6 B5, tak dokładnie doprecyzowywując, i pojechaliśmy do Bydgoszczy. Wyjechaliśmy gdzieś o godzinie 3. Na miejscu byliśmy gdzieś koło 8, no parę minut po dziewiątej, przed dziewiątą. Wsiedliśmy, jeszcze byliśmy przed właścicielami na tym placu, w którym żeśmy się umówili. Zacząłem go oglądać i już wtedy bez oglądania wiedziałem, że to auto będzie moje. <laughs> W sumie wykonałem nim, nie miał tablic już ważnych czerwonych, on był czasowo wycofany z ruchu, tak jak wam mówiłem. Także i cały plac, że to była sobota, to akurat był zapchany różnymi ciężarówkami. I nie było możliwości gdziekolwiek się przejechać. W związku z czym wykonaliśmy jazdę próbną 2 metry do przodu, 2 metry do tyłu. Potem ja wsiadłem za kierownicę, tu jest ten pierwszy filmik. Znaczy w sensie jeszcze zanim ja wsiadłem. To jest film, jak stoję obok i rozmawiamy, że hamulce nie trzymają, że jest wszystko w porządku. Potem ja wsiadłem za kierownicę, zrobiłem 2 metry do przodu, 2 metry do tyłu. No i poszliśmy oglądać wnętrze, tył i elementy zewnętrzne. No, kupowałem go, jakby to powiedzieć, w ciemno, bo nie miałem jakiejkolwiek wiedzy na temat autobusów, wszystkiego się uczę na bieżąco. Decyzja mogła być tylko jedna, bierzemy go. Spisaliśmy umowę, wypłaciłem pieniądze, jakie żeśmy się ugadali wtedy. No, była dość dobra promocja wtedy w stosunku do ceny ogłoszenia pierwotnej. Także tu nie można niczego zarzucić. I auto... Pojechaliśmy wtedy wykupić ubezpieczenie jeszcze, bo nie miał już ważnego ubezpieczenia. No a musi być ubezpieczenie nawet na pojazd wycofany czasowo z ruchu. Więc pojechaliśmy w Bydgoszczy, ja miałem tą ofertę przygotowaną, tam ona mi wisiała w PZU, to tylko pani mi ją po prostu po wejściu na moje dane wzięła i wystawiła. Zapłaciłem gotówką 158 zł i miałem już ubezpieczenie na Solbusa 280,26. Tak, żeby było ciekawie. <laughs> I co? Wróciliśmy do domu, bo autobus niestety, no ale musiał stać, bo ja byłem wtedy w okresie, gdy jeszcze nie miałem prawa jazdy kategorii D. Jeździłem już ponad 2 lata ciężarówką, a nie miałem, robiłem dopiero na autobus. Co prawda całe życie z myślą właśnie posiadania zabytkowych pojazdów, bo jakoś siebie nie widzę w komunikacji miejskiej.
Załączam Wam filmik zaraz po zakupie w tym momencie. Jest to filmik, jak dumny właściciel wesoło bije powietrze, by zaparkować go na 3 miesiące w bardziej bezpieczne miejsce 2 metry z przodu.
Jak nowy nabytek?
Kurczę, pozytywnie. Powietrze bijemy.
Bardzo dobrze. Jest maszyna.
Jeszcze nie ma powietrza tam. Na zakończenie tego urodzinowego filmiku chciałbym powiedzieć, że w nadchodzącym 2022 roku będę starał się bardziej rozwijać ogólnie kanał z tych prac, co się dzieje, ogólnie z wyjazdów i tym podobne. Nie liczcie na systematyczność, bo lepiej iść na jakość, a nie na ilość. Także jak tylko pojawi się jakaś praca, czy to wyjazd, obiecuję, że do 2 tygodni, maksymalnie do 2 tygodni z tej akcji będziecie mieli film na kanale. Także dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do następnego. 80 jak numer rejestracyjny 1680, 1618. No już dziękuję. Dzisiaj 1680. Zajebiście. Już swoje numery wymyślam. Nie będzie systentao. Ciężkie słowo. Nie będzie, jakby to powiedzieć, systematyczności.